A to co?
Możesz mi przyszyć ten guzik?
O, biedactwo. Daj. Gdzie igła?
Uważaj, jakaś taka ostra. Nie wiadomo dlaczego.
Będziesz tak tutaj siedział w tych majtkach?
Przepraszam. Też mam je zdjąć?
A wiesz, że Julia do mnie dzwoniła?
I co mówiła?
O, powiedziała, że cieszy się, że wreszcie jest już w domu i że ma nadzieję, że w najbliższym czasie nie wyślą jej znowu na jakiś kolejny reportaż.
Pytam się, co mówiła o mnie.
A, powiedziała, że cieszy się, że cię znowu zobaczy.
No mam nadzieję. No. Po tygodniu kręcenia reportażu z konkursu Mister Uniwersum chcę wreszcie zobaczyć prawdziwego mężczyznę.
Nie! Ona chce zobaczyć ciebie. O, <laughs> przestań.
Co jeszcze mówiła?
Dużo o ciebie pytała.
Ale o co pytała, no?
No, chciała dowiedzieć się wszystkiego o twojej rodzinie. Wypytywała o twoją mamę, o twojego tatę, o twoje rodzeństwo. <laughs> Chciała wiedzieć, na co w życiu chorowałeś, w ogóle czym się interesujesz.
Naprawdę?
No, wydaje mi się, że bardzo jej na tobie zależy. Powiedziała, że zaplanowała dla was na dzisiejszy wieczór coś specjalnego.
Coś specjalnego?
Mhm.
Otwarte, wchodź!
A kto mi podziękuje?
No dziękuję ci. No Krysia zawsze z tego robi taki problem, jakby to było nie wiadomo co.
O, może przyjdę później.
A nie, no nie wygłupiaj się.
A nie, to ja ci dziękuję. Byłeś genialny. Ach, to na razie, kolego.
<laughs> Wygłupiała się, co? Czy nie?
Nigdy się nie dowiesz. Muszę iść, mam randkę.
Z kim?
Z Julią Michałek.
Z tą dziennikarką, koleżanką Zuzi?
O, marzę o tym, żeby mnie zobaczyć.
O!
No, dzwoniła dzisiaj do Zuzi i wypytywała się o mnie.
O co pytała?
No, jaki jestem, jacy są moi rodzice, czym się interesuję, na co chorowałem.
Nie gadaj.
No, powiedziała, że zaplanowała na dzisiejszy wieczór coś specjalnego. Co?
Stary, nie wiesz, że dziewczyny tylko wtedy wypytują się o rodzinę faceta, kiedy chcą się do niej przyłączyć?
Co?
No znam się na tym. Najpierw dowiadują się wszystkiego o tobie, potem zapraszają do siebie na kolację przy świecach, a potem, kiedy po szampanie jesteś już rozluźniony i w nastroju, wyskakują z pytaniem, to kiedy ślub?
Nie no, daj spokój. Nie będzie żadnej kolacji przy świecach, to po pierwsze. Idziemy do mojego bistro, coś tam zjemy, a potem idziemy na dyskotekę trochę potańczyć. A poza tym Julia nie pije szampana.
No, nie piję, bo jeszcze nie miała takiej okazji jak ta.
Przestań, to jest zwykła randka, nic więcej.
Aha. Poczekaj, czekaj. Wziąłeś metrykę i dowód osobisty?
No po co?
Żebyś nie musiał dwa razy chodzić. Założę się, że ma już załatwioną datę ślubu w Urzędzie Stanu Cywilnego.
Przestań z tym ślubem, dobra?
Cześć.
Cześć. No to lecę, umówiłem się dzisiaj z Julią. Na razie.
Ostrzegałem cię, żebyś potem nie płakał, że ci nie mówiłem!
Co się stało?
Jacek może popaść przez tę dziewczynę w niezłe kłopoty.
Jakie kłopoty?
Najgorsze, jakie mogą się przydarzyć samotnemu facetowi.
To znaczy jakie?
A potrafisz zachować coś w tajemnicy?
No jasne.
Ja też.
Cześć.
Cześć.
No. To jak już porozmawialiśmy.
<laughs> Cieszę się, że cię widzę.
A ja cieszę się z tego, co widzę.
O.
To co, możemy iść? Jesteś gotowa na kolację, wino, śpiew i nie wiadomo co jeszcze?
A wiesz, pomyślałam, <clears throat> że lepiej będzie, jeżeli zjemy w domu.
W domu?
Mhm. Zrobiłam dla nas małą kolację przy świecach.
Kolację przy świecach?
Mhm. Pomyślałam, że tak będzie przytulniej.
Aha.
Zaczniemy od szampana.
Mamy pić szampana?
To nas rozluźni i wprawi w dobry nastrój.
Franek też tak mówił.
Kto?
Nie, myślałem, że nie pijesz szampana.
Piję, jeżeli jest szczególna okazja. <laughs> Otwórz go, a potem porozmawiamy.
Aha, no. To.
Słuchaj, może zanim porozmawiamy, powinnaś się czegoś więcej o mnie dowiedzieć. Otóż ja mam pewne wady.
Jakie wady?
No, dosyć poważne. Jestem niedojrzały, nieodpowiedzialny, niestały w uczuciach, lubię spędzać noce poza domem i nie można na mnie liczyć w trudnych sytuacjach.
Za dużo mówisz.
Za dużo mówię i nie mogę otworzyć szampanu.
Powiedz mi, ta nasza randka to jest już która?
Czwarta czy piąta?
Tylko?
No czwarta, a właściwie to trzecia.
Ale jesteś pewny?
Tak, druga się nie liczy, bo wtedy padało.
Nieważne. Nawet jeżeli znamy się krótko, to...
Krótko, mamy za sobą dwa nic nieznaczące spotkania.
Ale czemu ty się tak denerwujesz, co?
No to jeszcze jedna moja wada. Łatwo się denerwuję.
To przestań. I rozluźnij się.
No, spróbuję.
To dobrze.
Już jestem spokojniejszy. Rozluźniony. Całkowicie rozluźniony. Tylko nie chcę się z tobą żenić.
Żenić się? I tym się tak denerwujesz, tak?
No.
Jacek. Przecież ja wcale nie chcę wychodzić za ciebie za mąż.
Nie?
Jasne, że nie.
Dziękuję ci.
Ale mogę ci powiedzieć, na czym mi naprawdę zależy.
Na czym?
Na twoim dziecku.
Ja nie mam dziecka.
Nie zrozumiałeś. Chcę, żebyś został ojcem mojego dziecka.
Słuchaj, to znaczy, ty chcesz, żeby ja... To znaczy ty, to znaczy... To...
No to się zwykle z tym łączy.
Ale ja nie mogę. To znaczy mogę, a... Nie no, co ja gadam? No. Zaraz, zaraz. Co tu się dzieje?
No, nic się jeszcze nie stało.
No tak, ale dlaczego ja...
Chcę mieć dziecko, póki jestem młoda.
No ale dlaczego ze mną?
No bo chciałabym, żeby było podobne do ciebie.
Chcesz, żeby było niedojrzałe, nieodpowiedzialne i nie wracało na noc do domu? No, przecież powiedziałeś, że nie chcesz, żebym się z tobą ożenił.
No bo nie chcę.
No właśnie.
Posłuchaj. Jestem nowoczesną kobietą i najważniejsza dla mnie jest teraz moja praca. Nie zamierzam z niej rezygnować.
No tak, ale...
Jeżdżę dużo po świecie i dalej chcę jeździć, a to by oznaczało, że mój mąż musiałby spędzać dużo czasu sam. A to nie byłoby w porządku wobec niego.
Ale mogłabyś zrezygnować z tych podróży.
Ale to nie byłoby w porządku wobec mnie.
No tak, ale...
<laughs> Ja chcę robić karierę jako dziennikarka.
No tak, ale...
Nalej nam i rozluźnij się.
Rozluźnij.
Inaczej nic z tego nie wyjdzie.
Nie, zaraz, zaraz, przepraszam. Przepraszam, ja muszę ci coś powiedzieć. Słuchaj, może ja jestem staroświecki, ale chciałbym, żeby dziecko miało ojca. No.
Po to właśnie tu jesteś.
Ale nie o to mi chodzi. Chcę, żebym miał takiego prawdziwego ojca, takiego ojca, który z nim mieszka.
Mhm.
Który widzi pierwsze jego kroki, uczy go najważniejszych rzeczy w życiu, takich jak jazda na rowerze, zabawa kolejką, jak odmawiać dziewczynie, która z nim chce mieć dziecko. No widzisz sama, że się kompletnie do tego nie nadaję.
Rozumiem cię.
Ja mogę być tylko prawdziwym ojcem, a to oznaczałoby, że powinienem się z tobą ożenić.
No tak, rozumiem cię.
Naprawdę?
Naprawdę. Ale przecież możesz się zmienić. Hmm? Nalej, tym razem do kieliszków. A ja w tym czasie pójdę przebrać się w coś wygodniejszego. Hmm?
Dobrze. Dobrze, niech każdy robi swoje. Ty to, a ja to.
Wiesz co?
Co?
Że zdarza mi się to pierwszy raz w życiu. Czuję, że przy tobie nie muszę udawać kogoś innego niż jestem. Przy tobie mogę być po prostu sobą.
Dobrze pana rozumiem, panie doktorze.
I proszę, mów mi po imieniu. Powiedziałaś, że już 2 lata nie byłaś u lekarza, żeby się przebadać, czy tak?
Właściwie to...
Poczekaj, tylko spławię tego gościa.
Stary, muszę z tobą porozmawiać.
Nie teraz.
Straszny problem.
Przepraszam, czy to jest twój pacjent?
Będzie nim, jeżeli stąd nie pójdzie.
Słucham?
Nie, nie. Nie chcę wam przeszkadzać. Dobranoc, doktorze.
Doktorze.
Bądź tak dobry i oddaj to Zuzi.
Słuchaj, Julia wcale nie chce wychodzić za mąż, ona chce mieć tylko dziecko.
Poważnie?
Poważnie, powiedziała, że jest nowoczesną kobietą, praca jest dla niej najważniejsza, a ja jestem jej potrzebny tylko na ojca. No przecież nie mogę się na to zgodzić.
No jasne, że nie może.
Żaden facet przy zdrowych zmysłach by się nie zgodził.
Nie, no jasne, jasne. Ale są przecież inni. Możesz mi powiedzieć, gdzie ona mieszka?
A możesz się uspokoić? No.
Cześć, Krysiu.
Cześć. Dobrze, że już jesteś.
No ja też się cieszę. Co za dzień!
Chcę cię o coś zapytać.
A co?
Czy Jacek ma jakieś problemy z Julią?
No co ty? Wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że bardzo się do siebie zbliżyli. Ona nawet powiedziała mi, że zaplanowała na dzisiejszy wieczór dla nich coś specjalnego. Przepraszam, muszę się przebrać.
Co się stało?
Nie odzywaj się.
Przepraszam, ale...
Prosiłem cię, nie chcę o niczym rozmawiać.
Jasne, jasne. Przepraszam.
Tak, słucham. Cześć, Julia. Przepraszam cię, ale nie chcę rozmawiać o żadnym dziecku. Tak, wiem, że zostawiłem cię w głupiej sytuacji, ale niestety nie mogę do ciebie wrócić. Trudno. Wiem, że spodziewałaś się po mnie czegoś innego, ale niestety to jest niemożliwe. Przepraszam, że cię zawiodłem. Słuchaj, to jest twoja sprawa i musisz to jakoś inaczej rozwiązać. Dobranoc.
Co to było?
Jacek ten potwór.
Dlaczego tak o nim mówisz?
Też byś tak mówiła, gdybyś była z nim w ciąży.
Krysiu.
Nie ja, Julia.
Julia? Julia jest z nim w ciąży?
No tak, i on ją rzucił.
Nie chce się z nią ożenić?
No nie chcę. Niech ja tam pójdę, to chyba go zabiję.
Poczekaj!
A co, masz lepszy pomysł?
Nie, ale powiedz mi, jak długo my już go znamy?
Za długo.
No i on zawsze był odpowiedzialny, prawda?
No, niby tak.
No właśnie. No więc teraz na pewno też będzie. On musi sobie to po prostu wszystko przemyśleć, przeanalizować, wtedy na pewno się z nią ożeni.
Tak myślisz?
Jasne.
A jeżeli nie?
To wtedy go zabijemy. Idź porozmawiaj z nim.
Dobrze, dobrze. Porozmawiam. No cześć.
Przepraszam, że byłem niemiły, ale jestem strasznie zdenerwowany.
Nic się nie stało, nie musisz się tłumaczyć. Ale możesz ze mną porozmawiać?
To o czym chcesz rozmawiać?
Chcę ci powiedzieć, że wiem, dlaczego Julia chciała się dzisiaj z tobą zobaczyć.
No jeszcze tylko tego brakowało. Czy ona to rozgłosiła całemu światu?
Daj spokój, żyjemy w XXI wieku, takie rzeczy się zdarzają.
Ale dlaczego akurat mnie?
Nie sądzisz, że to jest trochę egoistyczne podejście do sprawy? Julia liczy na ciebie.
Słucham?
Tak, nie pozwól, żeby cię błagała. To może ci sprawić większą przyjemność niż myślisz.
I ty to mówisz?
Znam cię dobrze i wiem, że jeżeli tego nie zrobisz, to będziesz żałował do końca życia.
Franek też tak mówił.
Franek też tak myśli? Dziwne.
Dziwne, że ty tak myślisz.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Jedź teraz do Julii i zrób to, co do ciebie należy.
Teraz?
A dlaczego nie? Pokaż jej, że jesteś mężczyzną.
Krysiu, ja cię chyba dobrze nie znałem.
Nie gadaj tyle do roboty.
Krysiu, ty nie jesteś taka, na jaką wyglądasz.
No to dobrze, że do ciebie zadzwoniłam.
Tak.
Nie mogę dłużej rozmawiać. Pogadamy o tym jutro, tak? No to cześć. Jacek?
Nie teraz, Zuziu?
Nie teraz. Muszę coś zrobić. Muszę zachować się jak mężczyzna.
Rozmawiałam właśnie z Julią i powiedziała mi, dlaczego tak bardzo chciała dzisiaj zobaczyć Jacka.
Ale on się niestety nie sprawdził.
Ale to nie szkodzi, ona już nie chce mieć tego dziecka.
Jak to nie chce?
To znaczy nie, w ogóle to chce, tylko nie z Jackiem. Jest wściekła za to, jak on się dzisiaj zachował.
Co to znaczy?
Julia wymyśliła sobie, że Jacek zostanie ojcem jej dziecka, ale on był na tyle mądry, że potrafił jej odmówić.
O nie.
To źle?
To dobrze. Tylko że ja właśnie przekonałam Jacka, żeby poszedł do niej i zrobił to, na co ona czeka.
Nie.
No to?
To ja.
Wiedziałam, że wrócisz. Tak się cieszę.
Ja też.
Tak, słucham?
Powiedz, że jesteś zajęta.
To do ciebie.
Do mnie? To tu może do mnie dzwonić. Słucham?
Jacek, posłuchaj. Zanim cokolwiek zrobisz, muszę ci coś powiedzieć.
Nie no, nie trudź się. Mój ojciec rozmawiał o tym ze mną już wiele lat temu.
Kto to był?
Ktoś, kto mi dobrze życzy.
A po co to robisz?
Nie chcę, żeby nam przeszkadzali.
O, <laughs> a wiesz, myślałam o tym, co mi powiedziałeś.
Mhm.
Że dziecko powinno mieć ojca na co dzień, nie tylko od święta.
Mhm.
Masz rację, absolutną rację. Tak się boję tego kroku, ale jestem gotowa.
Ja też.
To cudownie. To kiedy weźmiemy ślub?
Jaki ślub?
Nasz ślub, no. Przekonałeś mnie, że powinniśmy się pobrać dla dobra naszego dziecka.
Ja cię przekonałem?
Tak, i masz absolutną rację, jesteś cudowny, fantastyczny. To ja się myliłam, ja byłam straszną egoistką.
Zaraz, zaraz, chwileczkę. A co z twoją karierą, pracą, podróżami po świecie?
Damy sobie radę. Rozmawiałam z moją mamą. Powiedziała, że zamieszka z nami i że będzie się opiekować naszym dzieckiem.
Mamy mieszkać z twoją mamą?
To cudowna osoba, bezkonfliktowa, tolerancyjna, wspaniała. Polubisz ją, zobaczysz. To co? Możemy się napić tego szampana, żeby uczcić nasze zaręczyny?
Zaraz, chwileczkę. Chwileczkę, nie będzie żadnego ślubu, żadnego mieszkania z twoją mamą. Posłuchaj, <clears throat> posłuchaj, ja nie wiem, jak mam ci to powiedzieć, ale nie chcę się z tobą żenić.
Nie chcesz się ze mną żenić.
Julia, każdy facet byłby szczęśliwy, mając taką żonę.
Tylko nie ty.
Tylko nie ja.
Nawet jeśli moja mama nie będzie z nami mieszkać?
Nawet. Przepraszam.
Nie przepraszam. Lepiej podjąć teraz słuszną decyzję, niż potem żałować, nie?
O, Julia, zasługujesz na najwspanialszego faceta na świecie.
A wiem. To co, teraz wreszcie możemy się już napić?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Nazywam się Franek Stachyra. Jestem przyjacielem Jacka Przypadka.
Mhm.
O, i uwielbiam dzieci.
Ja też.